Witam, tu znowu jak XotreX, gram w, w Minecrafta. Odcinek, czy tam dzień, nie no, odcinek drugi. I tak, kiedy nie nagrywałem, powiększyłem sobie hacjentę. Teraz tak wygląda tu. Tu chcę zrobić sobie taką wykopalisko, ale to i tak będzie mi to długo zajmować, więc ja to sobie zrobię bez nagrywania. Tak, co ja tu tam jeszcze? No, nazbieram trochę kabla, wykopując to wszystko. Nazwałem się tego. No to cukrzane coś tam. To cukrzane było... Czy to nic mi się nie ten... Nie zespiło? No nic się nie zespiło. Tam gdzieś, tam. Przy tym, przy tym piasku. Teraz tak, co my tu mamy dzisiaj zrobić? Aha, rzeczy do omówienia. Pierwszą rzecz omówiłem, że powiększyłem sobie chatę, jak was nie było. Znaczy, jak nie nagrywałem. Druga jest taka, że jak widzicie, ogarnąłem y, swojego tego, no, y, jak to się nazywa? Y, tekstur pack, tak, tekst, paczkę tekstur. Y, podam oczywiście link do ściągnięcia w opisie oraz do niego potrzeby, potrzebny jest najnowszy M C H D Patcher, też oczywiście podam. No, według mnie to jest, według mnie, mówię, według mnie, to jest najlepszy, najlepszy tekstur pack, jaki na razie został stworzony. No, taki akurat mi przypadł do gustu. I teraz z wami, ja sobie odłożę rzeczy i tak, ja z wami chcę po jaskini pochodzić. Tak, dobrze słyszeliście. Idę pierwsza z jaskini. A, i trzeba trzasnąć sobie podwójną... podwójnego chesta. Gdzieś tutaj. Czemu nie? O, ale dziwne. W... Taki nieprzyzwyczajony jestem, bo w poprzedniej wersji DokuCraftu, czyli nazwy tego tekstupaka, było trochę inaczej. No ale to mniejsza, tak, to sobie odłożymy, to sobie odłożymy, to... Dobra. Trzeba to przemielić, z tego zrobić sobie... Z połowy zrobić sobie patyczki. Możemy iść. Ja mam na razie mało tego. Mało... Małą ilość tego, węgla. No, węgla. Tutaj, jak widać, jest takie... Jak się świeci? Tu są takie dwa wyjścia.
No i właśnie tym się zajmie, zajmę, zajmę dzisiaj. Zajmę, tak, zajmę. Miecz. Miecz. Czask. Trzeba uważać. Coś to poszczuje yy, pochodnią. Czemu tam jest jasno? Lawa! Ej, to jest lawa. Żelazo. Dobra. Tu jest... A, dobra. Jeszcze? Jeszcze! Dużo! Dużo? Mało! O, dużo! Dużo żelaza, dużo! Chcę tak szczęśliwi, że dużo żelaza. Dużo węgla, fajniuśno! Tak fajniuśno, XotreX się cieszy. <laughs> Sorki, ale ja tak bardzo przeżywam, jak gram w Minecrafta. Żelazio! Znaczy, ten dźwięk akurat nie zawsze wy, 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 wydźwiękowuje. Ale tak akurat. Wow, dużo węgla! Łoj, cholercia, dużo węgla! Łoj, dużo, dużo. Dużo żelaza, dużo. Tak, to jest właśnie taka przestroga moja. Nie tylko moja, bo pewnie to wszyscy let's playerzy. No ja nie jestem let's player, tylko se tak nagrywam, bo chcę. Może jak będę miał więcej widzów, to... A dobra, mniejsza. Tak, to jest taka przestroga, że jak widzicie jedno żelazo, no nie musi być też żelazo, tylko każdy surowiec. To na przykład widzicie, nie? Jest taka, o. Tutaj sobie jedno leży, dookoła jest kamień. Wydobycie jedno i nigdzie już nie widać. To zawsze kopcie po bokach, bo może być więcej, tak? W moich, moim przypadku teraz. I teraz dopóki jestem, to sobie stworzę troszkę pochodni. O, dobra, więcej nie trzeba, bo trzeba... Dobra. Ła! Cholera. To trzeba się tym zająć, ale to na razie nie. Wow, duża ta jaskinia. Bardzo duża ta jaskinia. Ach. Może gdzieś to jest jakieś przejście tajemne. No widzicie, niby seedowane, a kurde, nie, nie pamiętam w ogóle, jak tej, ten system jaskiń w ogóle funkcjonuje. Ale żelaza dużo, widzicie? Osadziłem sobie chatkę tu. Bo wcześniej osadz... O! Dużo żelaza, dużo! Jak na początek gry to ja się straszliwie cieszę. Tak. Kopię niefortunnie nad sobą. Eee, mam... O, mam. Może będzie flint. Jest flint i za drugim razem. Wow, dwa! Oj, XotreX ma dzisiaj szczęście. Oj, ma XotreX szczęście.
No taka... Yy... Tak, trochę mała ta jaskinia na razie. To co? Oj, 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 oj. Nie, może gdzieś tu na boki trzeba iść. Tutaj? Dirt. Dirt? Dirt. Nie wiem, no to chyba było większe. Czy mi się zdaje? No to gdzieś tu się łączy pewnie, ale... No tutaj to się tutaj wejdzie, nie? Tylko z góry. No. I tu już nic nie ma? Ło, tam się takie wielkie, tak się już napawiłem, o tu tam trochę surowców. Znaczy cieszę się z tych surowców, ale... Ale myślałem, że to będzie taka jazda, jazda i w ogóle, i w ogóle. Tu pupa taka. Ach, życie. No i krowa mi tu mućka nad głową. Czekajcie, włączę sobie. No nic tu nie ma. No jaki żal. Znaczy nie żal, no, przepraszam, takie przyzwyczajenie, bo z takiej pewnej gry. Bardzo często... Znaczy nie z pewnej, tylko z M T A. W M T A jak grałem, to dużo osób tak mówi żal, żal, znaczy pisze i ja tak się też przyzwyczaiłem. Bo ich udawałem. A dobra, już mniejsza o to. Nagrywam... No troszkę nagrywam, ale mamy jeszcze czas. Pójdę sobie tam. Co ja mam? To w tym czasie... Oj, dwadzieścia żelaza! Oj, mućka, mućka. Dasz mleko? Mi tu wymonami będzie się odwracać. Nie dasz mleka, to ciach. Jej! I o to chodzi. Ale te, te, szk te szkiełka to mi się tak podobają. Lepsze są niż w poprzedniej wersji. Trochę te, te skrzynie są głupio zrobione, bo wcześniej to było... Jak to było? Takie podzielone było. Bo tak, trzy, wielka krecha i trzy. Znaczy trzy w dół. I to było zarąbiaszcze. I teraz tak. Yy, piec. Tu jest piec. Jak dwadzieścia, to tak... No dawaj te dwa. Nie, nie dwa, jedno. Yy, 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 dobra. Potem tu... Znaczy nie, no, nie będę wam na razie mówił, co będę później robił, bo chcę tak być z wami na bieżąco. Nie będę opowiadał tak za bardzo. Bo to, no jak wy oglądacie mój film, to jest jak film. I lubicie wiedzieć wcześniej, co zaraz będzie, nie? Oglądacie jakiś film pierwszy raz. O, a tu co? Uuu. To trzeba spenetrować później. Ej, chwila, chwila, chwila. No normal. Ja tak byłem zdziwiony, że potworków nie ma, nawet nie słyszę ani nic. Wiecie co, to się gdzieś muszę wkopać, tak w dół. I coś znaleźć, bo...
Oj, już się kończy czas. Oj, trzeba tu... Po co tu wszedłem? Po co tu wszedłem? Ach, ta moja skle- skleroza. Skleroza, tak. Nie, to wiecie, jak skończę filmik, to sobie wykopię tą... Tą, co wam mówiłem, tą. Jak ona ma? No, kopalnię. Nie wiem, ile w dół. Potem sobie muszę jeszcze to wszystko poobliczać tutaj, będzie git. I jak na razie jeszcze z potworków żadnych nie spotkałem. Bo nie, no ja tam tylko w domu siedziałem, jak nie nagrywałem. Tyle, że tam poszedłem po ten cukrowe coś. Dobra. To ja się będę już zwijać. Znaczy, ja już się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. I ja was nie podpuszczam, a subskrybujcie. No, to... Mogę klepnąć? No to narka.